Yo, siemanko, z tej strony LaGabriella, a dzisiaj zagramy sobie, tak, znowu w Minecrafta, y, Surviwalowce, jest to już trzeci odcineczek, a ja nadal mam pół serduszka, no. Y, ja ogólnie jeszcze, y, bo pod, pod poprzednim odcinkiem mogliście też również zauważyć właśnie, że y, mam marchewkę pewnie. W drugiej, drugim odcinku też się pewnie mogliście zapytać, czemu mam tą marchewkę? No halo, no halo, czemu mam tą marchewkę? No bo wiecie, wypadła po prostu mi zombiaczka. No, no. E, no więc my już sobie będziemy zaczynali dzisiaj. Oj, sorry. E, dzisiejszy cel. Uwaga, uwaga, musimy sobie zrobić jakąś farmę. E, I to naprawdę jest teraz ważne, bo e, myślę, że no mam mało H P, a po, poza tym tutaj zauważyłam, że tutaj są raz, jeden, jeden, dwa, trzy, nie czekajcie, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Yy, no, to też właśnie zauważyłam. No, ale najpierw to my byśmy musieli sobie ogarnąć, wiecie, H P. Ale przecież w tej wiosce są łóżka. Tylko te zombiaki mogą być problemem. I to dosyć dużym, gościu. Ja też szybko wyjdę. Wstawaj, gościu. O, nie wierzę. O, tu są ci ludzie. Dobra. Gościu. Teraz słuchajcie, ukradniemy mu to, to łóżeczko. Ale chodź. O Jezus. O Je... Nie. Jest! Ja tu się przespałam. Dobra. Ej, uważaj, uważaj, wieśniak. Dobra, jest! Mamy H P, ludzie, jej! Muszę tylko teraz tego gościa pokonać. Dobra, słuchaj, wieśniak, oddaj mi to łóżko. Dzięki. Do... Łóżko mamy już załatwione. Dobra. Dobra, to ja spadam, gościu. Dobra. Się cieszę, bo mamy łóż, łóżeczko. Wow, tu moja forteca. Fajnie wygląda moja forteca ogólnie. Yy, pomyślałam, że potrzebujemy jeszcze właśnie mm, pozbierać yy, piasku. Yy, potrzebujemy piasek, ponieważ yy, ponieważ yy, wiecie, yy, no wiecie, po prostu musimy sobie zrobić yy, okienka. To, że my pieca jeszcze nie mamy. Dobra, wiecie co, ja idę pozbierać sobie tutaj kamień, bo n, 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 wow, wow, wow.
Dobra, hop, hop, dobra. Pozbieram sobie kamień na właśnie piecyk. Mam nadzieję, że mi kilof starczy, bo to jest resztka tak naprawdę tego mojego yy, kilofika. Dzisiaj najprawdopodobniej, chociaż jeszcze nie wiem, yy, no najprawdopodobniej właśnie yy, skończymy sobie nasz domek. Oj, sorry, wieśniak. Yy, skończymy sobie nasz domek, a tutaj by się przydało yy, zrobić schody. No, tutaj sobie tylko schody zrobimy. Tak. No sorry, no co się tak na mnie gapicie? No, zobaczymy, co on tu ma ciekawego. Yy, tak się tu, tu, tu. Dobra, tu zrobimy sobie schody jeszcze. Bo tyk, ty. Ale jeszcze sobie tam tylko skraftujemy szybko, bo schody nam się naprawdę przydadzą, bo tutaj się ciężko dosyć wchodzi na tą górkę. No a wiecie, schody się zawsze y, właśnie przydadzą. Tyk, pyk, pyk. No dobra, tu możemy jeszcze zrobić sobie taką z tego piaskowca ciętego, żeby sobie zrobić taką, że powiedzmy taką dróżkę. Sobie kolejny stack. Dobra, ma, na razie jest dobrze. Yy, będziemy dzisiaj właśnie kontynuowali, yy, yy, no wiecie, po prostu budowę naszej fortecy wielkiej. Yy, ale zanim to jeszcze skraftowałam za dużo z tych schodów. Muszę iść po drewno. O, muszę iść po drewno. Dobra, nie, ja nie skaczę. Dobra. Yy, o nie! To dlaczego? Dobra. Idziemy sobie. Dobra, biegniemy. Koń siemandero! Siemanko, konie. Jezu, jak tu daleko trzeba pod drzewa chodzić. No masakra jakaś. Sadzonki musimy sobie zebrać. Ej, masakra. Gościu. Siema, owca. O, owca, owca równa się jedzenie. Owca równa się jedzenie, dobra. O, drewno nam wypadło na start. W sumie spoko. Świnkę też możemy w sumie zabić. Czemu nie? N, N, dobra, mamy. I teraz jeszcze tylko zbierzemy sobie trochę tych klocków drewna właśnie. To drewno nam się przyda do... Do czego nam się drewno przyda? Do, do siekiery. A dobra, już nam więcej. Ja się boję, że ja się zgubię tutaj gdzieś. Byśmy musieli potem jeszcze temu wieśniakowi to łóżko oddać. No dobra, pójdę tam te owce zabić, żeby ten wieśniak miał już łóżko.
<clears throat> Sorry, wieśniak, ale moje łóżko będzie kolor. Byk, zabijemy tą. <clears throat> Jeszcze tamtą i wracamy do domu. Możemy jeszcze przy okazji tą świnię zabić. Bo to jest, to jest oczywiście więcej jedzenia, a piecyk już tak... O Jezu, o nie, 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 zostaw mnie, gościu. Kurczę, zaraz musimy do domku wracać sobie. Jeszcze tylko tą owcę zabijemy i lecimy do domu szybko. Dobra, i teraz go do domu, zjemy sobie jeszcze tylko jedno mięso. I go do domu. Szybko trzeba biegnąć do domu. Znaczy, w sumie nie trzeba biec, ale... No wiecie. Można było jeszcze teoretycznie płynąć, co jest też dobrym rozwiązaniem. Gdzie jest nasz dom? Tam, bo widzę to coś latające. Szybko idziemy. W ogóle mega y, trzeba, wiecie, po prostu daleko chodzić po... No Jezu, ale ta forteca wygląda jakby to... Z daleka to trochę wygląda, jakby to było z bloków złota, ale nie jest. To tylko... Ale fajnie ta forteca wygląda. Jestem dumna z tej fortecy. No, fajnie ta forteca wygląda. Fajnie wygląda teraz, nie wiem, jak potem będzie wyglądać i czy w ogóle... Ej, ej! Halo! Ej, ej! Gościu, zostaw go, zostaw go! No i brawo, ja go zabiłam tego. Zostaw tego. Co? Co mnie za... Tam! Konie równa się... Ej, czemu ja tam... Aha, bo ja łóżko zniszczyłem, dobra. Trzeba jak najszybciej łóżko postawić, ludzie. Mieliśmy budować dom, a... Musimy najpierw szybko... Kurde, zabili nam jednego gościa. No, ej, trzeba uważać na tych gości naszych. Żeby ich tego nie pozabijali te... Nie pozabijały ich te... Wiecie, y, zombiaczki. Ej, czemu? Co oni robią w mojej fortecy? Biedny wieśniak, już, już idę ci pomóc, wieśniak. Zostawcie wieśniaka! Szybko, tylko jeszcze łóżko, nie wiem, postawię tu gdzieś w bazie, żeby się tu rodzić od razu. Bęk, dobra, szybko spawn point jest. Yy, goni, goniły te zombiaki tego. No dobra, już się nic nie dzieje, dobra, więc... Yy, ale zanim jeszcze sobie <laughs> skraftuję tego. Jest, idealnie nam kobla starczy na piecyka. Bęk. I to może się przypalać.
Jeszcze musimy tylko kilof sobie zrobić szybko jakiś. Szybko kilofix. Bęk i kilof. I jeszcze jeden możemy. I jeszcze bęk. I możemy jeszcze oddać tamtemu wieśniakowi łóżko. Nie wiem, gdzie to było, tak szczerze. Zostaw tego wieśniaka! Weź idź, gościu. No. Tu creeper w ogóle wybuchł. Masakra w tej wiosce jakaś. A nie wiem, gdzie był ten kowal, więc powiedzmy, że postawimy tu jakieś łóżko. Uuu, la la. Ale tutaj mamy rzeczy. No, gościu malinowy, to się tu przyda. No, fajnie, fajnie. Yy, bang, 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 bang. Szybko uciekamy. W ogóle jakby ktoś nie widział, to tak wygląda mój kot w prawdziwym życiu, ten tutaj. Chciałabym go oswoić, ale... O, musimy tylko tam wejść z drugiej strony i za szybko musimy zacząć budować, no bo już dziesięć minut jest minęło. A my na razie biegamy, uganiamy się z jakimiś rzeczami dziwnymi, dobra. Lecimy budować nasz dom. Pyk, pyk, pyk. Tu trzeba jeden level tu zniszczyć tego czegoś. A nie. Najpierw musimy zniszczyć jeden level. Tutaj to trzeba by było, wypadałoby po ni... W ogóle ja mam fajny trik, jak żeby... Chociaż nie, to nie będzie działać. Pyk, musimy tu zniszczyć. Dobra, trudno, niech to tam spadło. Spadnie. Dobra, i tutaj jeszcze tylko to musimy zniszczyć. Dobra, i zabieram się już y, za budowę naszej fortecy wielkiej. Y, no, ta forteca na pewno się przyda właśnie nam potem, nie? Bo tutaj musimy mieć jakąś chałupę właśnie, fajną. No fajna będzie, myślę, że to... Szkoda, że bo może to będzie przypominało troszkę takiego kloca. Yy, więc musimy potem jeszcze dodać jakieś tutaj, wiecie, urozmaicenia. No wiecie, o co chodzi, po prostu. O, wow, jakieś urozmaicenia. No. Bęk. Jest, myślę, dobrze. Tylko tu jeszcze nie zniszczyliśmy tego levelka. Pyk, pyk. Bierzemy to. Teraz musimy się podbudować znowu tym piaskowcem. I myślę, zaczniemy robić dach. Tylko że ja dach chcę zrobić taki.
W sensie część z was może wiedzieć, o co jaki mi dach chodzi, ale on będzie dosyć duży. Tego piaskowca też może właśnie, właśnie zużyć, a ja nie chcę spaść na pewno. To sobie też rozwalimy jeszcze. I zabieram się już konkretnie za budowanie po prostu tego czegoś. Znaczy tej naszej po prostu fortecy. Bęk. Szybko musimy tutaj zrobić sobie to. Pyk, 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 pyk. Mamy. To jest ważne, bo ja nie chcę już spaść z tego czegoś. Tam widzę farmera, gościa tutaj naszego z wioski. Jeszcze no trochę mi zostało tego, yy, powiedzmy, wiecie, yy, piaskowca. Robi się noc, więc będzie trzeba znowu czuwać nad tymi wieśniakami, bo oni sobie... Chyba że sobie pójdą do chałupy się przespać, nie? Ale fajny znalazłam dzisiaj łup. Mam nadzieję, że oni, że oni sobie przyjmą to łóżko, co ja im tam dałam. Już nie wiem, kim ja, komu ja zabrałam łóżko, ale no wiecie, mam nadzieję, że oni sobie jakoś tam mm, poradzą właśnie. Przecież jak ja się prześpię, to już będzie automatycznie dzień, więc no to też im, tym wieśniakom właśnie powinno ułatwić życie, życie, życie. Pyk, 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 pyk. Dobra, i tutaj będzie nasza wioska właśnie, no, w której tak naprawdę, niech ona sobie tu będzie ogólnie. Na survivalowcach. O nie! O nie, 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 czemu? Dobra, ja się idę szybko przespać. Gościu, zostaw naszą wioskę. Dobra, ja idę się sz- Nie, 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 nie. Ja. Gościu, idź, idź, idź sobie, idź sobie. Dobra, szybko idę spać, szybko idę. Dobra, musimy szybko spać. Dobra, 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 jest dzień, jest dzień, dobrze już jest. W ogóle, czy coś tu się przy tym piecu przypala, czy on, ja go sobie... Nie no, pewnie nawet... Nie no, to jest jakaś masakra. Potrzebujemy mięso, przepalimy to... Czy to się tu pali? Nie, nie pali się. Czemu, halo? Dobra, niech to się teraz tam przepala. A my idziemy kończyć dach, tylko że my z niego... No właśnie. Tak, musimy się podbudować. Hop, dobra. To potem będzie trzeba zniszczyć. Niech to sobie tam niszczy. Okej, już niżej nie dosięgnę. Więc lecimy budować nasz dach tutaj. Jesteśmy w niej mniej więcej na poziomie tego czegoś. Yy, możecie mi napisać, czy to jest naturalne, czy... Nie wiem, czy... No, to, no ale w sumie to musi być naturalne, bo skoro mi się trafiło.
No dobra, mam nadzieję, że chociaż to, to coś, ten nasz kloc tak zwany, co ja tutaj, albo nasza forteca, bo to jest taka trochę forteca piaskowcowa. Yy, nasza forteca, no wiecie, będzie właśnie mm, fajnie wyglądała z daleka. Jak była w budowie, to fajnie wyglądała nasza forteca, ale teraz to już sama nie wiem, czy ona będzie fajnie wyglądać, czy będzie raczej przypominać takiego jednolitego właśnie klocka na środku, nie wiem, jakiejś pustyni wokół wioski. Dobra, teraz tylko moje pytania. Mm. Jakie mam tu zejść? Czy to mogę? Dam radę tu? Dobra. Dobra, udało się. Bęk. Tak, czyli ogólnie dom mamy tak powiedzmy na razie. Ja mam tak no skończony w sumie. Jeszcze tylko zobaczymy sobie jak on, jak on wygląda z daleka. Znowu zombiaki gonią tego. No czemu te zombiaki ciągle w ogóle ciągle te zombiaki na serio. Już mnie te zombiaki denerwują. Już pomagamy. Kurde, te zombiaki to jest jakaś masakra. Przecież one... No dobrze, zabijcie mnie, proszę. O siema, siema gościu. Dobra, będziemy sobie go tukli tutaj, bęk. Musimy go... O nie, o nie, o nie. Dobra, jeden pad, teraz tego jeszcze. Szkoda, że te zombiaki tutaj, one właśnie dają tą trutkę na głód właśnie. Dobra, bęk. No ciężko, ciężko jest. Ale no, teraz musi się nam jeszcze... Znaczy ogólnie szkło przepalę poza odcinkiem, bo to też może nie jest zbyt jakoś tutaj ciekawe. Mm. Na pewno potrzebujemy więcej drewna, więc drewno po drewno też oczywiście pójdę potem poza odcineczkiem, tylko mi tutaj ja się nad czymś zastanawiam właśnie. Czy mi starczy? Czy mi starczy, jak zrobię to? Czekajcie, bo tu mamy pie... Czekajcie, co jest? Ym, na kilof to będzie. Dobra, czyli starczy mi akurat na żelazny mieczyk i na żelazny kilof. Jest, dobra, mamy to, mamy to, widzowie. Yy, przydałoby się zrobić skrzynkę, ale nie teraz. Dobra, wieśniaki, słuchajcie, patrzcie, goście, patrzcie, co ja mam. Mam broń zagłady. Na to byś można jeszcze się wybrać potem yy, i, i zobaczyć sobie, o co z tym chodzi. Też jest dosyć ciekawa kwestia. Czy to się w ogóle...
Dobra, niech ja to patykami jeszcze mogę trochę przepalić. Yy, teraz pójdziemy sobie trochę jeszcze tym piaskowcem właśnie. Yy, pójdziemy sobie ogólnie naprawić naszą wioskę, bo tam był wybuch creeperka i ja bym w ogóle tą wodę tutaj zamurowała, bo ona jest trochę taka niepotrzebna, a tutaj by naprawdę mogło być, być ładniej. O Jezus. Trzeba, trzeba tego gościa tutaj uwolnić. No i co mnie bijesz? Czemu on się stał zombiakiem? Cze- czemu on się... Czekajcie, ja sobie ryby... Czemu on się stał zombiakiem? Czy ktoś mi może wyjaśnić, jak on się stał zombiakiem? Jak on się stał zombiaczkiem? Ej, jak on się stał? Ja nie wiem, jak on się stał zombiakiem. No kurczę, nie udało. No, wieśniacy nam giną, ale musimy to zamurować, bo z tego mogą te zombiaki sobie tutaj wychodzić, właśnie się tworzyć. Z tego czegoś to musimy zamurować też. Oczywiście zrobimy tutaj... Ym, wiecie co, zrobimy sobie, chociaż tego żelaznego kilofa ja nie będę używała, ponieważ ja chcę go sobie zostawić na diaksy. Właśnie na diaksy. A my teraz sobie tutaj trochę ponaprawiamy naszą wioseczkę, bo jest trochę brzydka i no przydałoby się, jak ma to być nasza wioska, no to rzeczywiście przydałoby się tutaj troszkę odbudować. A szczególnie zabudować ten staw, czy jezioro, czy co to tam jest. No bo no chociaż takie. Takie jeziorko już, no ładne jest nawet, tylko trochę mniejsze jeszcze. Bo tu, bo ja nie chcę, żeby z tego się zombieczki generowały. Ale takie jeziorko, no to gościu, może być takie. No tutaj potrzebuję jeszcze trochę tego piaskowca, pyk. Okej, no takie jeziorko. Hmm. Wow, takie jezioreczko. Ale jeszcze tutaj potrzebujemy to zabudować, żeby tutaj było bezpiecznie w tym jeziorze. Bo ogólnie jeziorko samo w sobie jest dobre, bo ono może być. Bo tutaj by się przydało jeszcze zabudować. O tak. On się skopać przydało. Dobra. O nie, źle, źle, źle. Pyk. Pyk. Tutaj zabudujemy to. O ja, no właśnie, i o to mi chodziło, żeby tu było bezpiecznie w tym jeziorku.
Bo ja nie chcę, żeby tu właśnie w tym jeziorku się gromadziły te potworki. Bo potworki są niefajne i one by mogły oczywiście zagrażać naszym y, wieśniakom, którzy są cenni dosyć. Pyk. No, wieśniacy są cen-, cenni. A, i teraz będą się dosyć często pojawiały odcineczki, y, ponieważ, no wie, wiecie, jest ten koronawirus, musicie siedzieć w domu. Tak, nie tylko ja się, nie tylko wy siedzicie w domu. No i po prostu, no, żebyście mieli co robić, co oglądać właśnie mnie, no to yy, wiecie, po prostu możecie teraz mnie oglądać, będą często odcinki się pojawiały, bardzo często. No i takie jeziorko, no ładne jest nawet. Tylko tu mi coś nie pasuje, bo tutaj jest ten piasek taki. To kilofem się kopie? Tak, to się kopie kilofem. I czekajcie, bo trochę zepsułam to. Hopa, tak. I tutaj bęk. Dobra, jest dobrze. Nasze jeziorko no ładnie wygląda. Tutaj y, teraz wszystko już jest wyrównane. W ogóle fajnie ten gość. Możemy jeszcze sprawdzać tutaj, czy... Co? Ej, ten go... Ej, co to jest? Ten dom ma piwnicę? I ten dom ma piwnicę i jeszcze drugie piętro? Co oni zwariowali chyba. Fajnie, że tak się generują takie domki ciekawe. Yy, okej. Możemy... Okej. Dziwne ci wieśniacy nasi. Ja szukam skrzynek pod tej wiosce. Czy tu będą jakieś jeszcze jakieś skrzynki? Tego nie wie nikt. Tu już się ryby w tym generują? Yy, czemu ta ryba jest taka mała? Ta jest taka średnia, a to są takie dwa kolosy. E, ej, ludzie, możecie mi powiedzieć, czemu cztery ryby mają trzy różne wielkości, tak totalnie jakby. Dobra, w następnym odcinku oswajamy kota. Ym, no więc, ym, no, więc w sumie no, tak. E, powiem wam tyle, że po prostu trzymajcie się. No wiecie, do usłyszenia oczywiście w następnym odcineczku. Jeszcze tylko sobie tutaj wezmę, wiecie co, zrobię sobie taką komerkę właśnie fajną. Mm. Yy, po prostu wiecie. Do usłyszenia w następnym odcineczku właśnie z pana Minecrafta. W ogóle jaki ja mam set? Taki fajny właśnie. Mam secik. Yy, no więc po prostu, yy, wiecie, do usłyszenia w następnym odcineczku z Minecrafta.
Trzymajcie się, do usłyszenia, no i pa! No, po prostu bye bye.